Zrobiliśmy drewutnie w deszczu. Kąt bitumiczny zamiast drewna, bo jest tańszy. A zobaczcie, jak ładnie z tyłu wygląda. O. Będzie oczywiście tu jeszcze dokręcony. Ale ładnie się prezentuje estetycznie. Tu jeszcze blenda przyjdzie. To specjalnie jest tak zrobione, żeby wyglądało, że jest kwadrat od boku, że jest modernistycznie, a tak naprawdę jest spadek, jak widzicie. Zrobione. <laughs> Fajnie. Fajnie, fajnie. A Piotrula? Hello Piotrula, welcome back. Co robisz?
Dziury nawiercam. I właśnie skończyłem.
Żeby było ładnie.
Równo, ładnie.
Tak. Jeszcze pokażę wam z góry. Patrzcie, moja drabina z Allegro. Można ją taką złożyć jako podest. I tu jeszcze specjalnie jest przesunięte. To jest zrobione na metr szerokości, z racji tego, że panel ma 2 metry długości, więc można było panel przeciąć na pół. Tam delikatnie wystaje, a tu przyjdzie taka blenda jeszcze. Jest spadek. O właśnie, z góry widać, że jest spadek, widzicie? 7 cm. No. I przyjdzie tu blenda, żeby zasłonić i nie trzeba było dodatkowo jakoś panelu kupować, tylko po prostu jest jeden panel pocięty na pół. Cyk, cyk, cyk. Tutaj troszkę nasz bałaganik. Ale fajnie jest, fajnie. Udało się. Ho, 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 schłodzę. Schodzę, może się nie zabija. Dobry. I montujemy teraz panele właśnie z tyłu. Przykręcamy je do dołu ładnie. Tu jeszcze jeden Piotrek wystaje. Nie wiem, czy go trzeba jakoś przymocować, ale raczej wątpię. Panel. Taki panel troszkę odstaje, ale to nie robi różnicy. I tutaj jak wychodzi ten, widzicie? Wychodzi ten panel, to on chodzi tutaj na to, że wylewa się woda na dół. No. Tak. A tam jest powietrze, bo ogółem z drewutni powinno być tak, że powinno być powietrze. Ja trochę to robię, żeby się zasłonić też od sąsiadów z tyłu, żeby ładnie wyglądało. O. Jest 180 i tutaj jest 180. Czyli tu jest tak naprawdę 180, 194 szerokości, jest 180 wysokości. A z tyłu jest o 7 cm niżej, więc dlatego jest spadek. Nice. A ja dotarłem do domu, zdążyłem się wykąpać i złożyłem vloga przed w ogóle odpoczynkiem, więc jeszcze praca do końca dnia. Ja teraz zrobię deskę serów i otworzę winko i obejrzę nowy sezon Peaky Blinders z Karą. Więc tak będzie wyglądał mój wieczór. A jest 22, więc późno. Moja deska serów na talerzu.
Mój talerz serów, można to nazwać. Odrobinę chleba, winko, jak śledzicie vlogi z przepięknej winnicy. I zajadamy się, lecę oglądać serial. No i deska serów jest.
W łóżku.
I oglądamy serial. Nowy Peaky Blinders. Ale ładnie.
Zjeżdżają teraz.
Ładnie to wygląda.
Jesteśmy troszeczkę w niedoczasie, ale
Czemu? Jeszcze nikogo nie ma prawie.
nic się nie dzieje.
Nie stresuj się, Emilka.
Nic się nie dzieje.
Ci co ostatni będą mieć ostatni, no.
Resztki. Co tu się dzieje? Co tu masz w środku?
Proszę.
A, widzę, tutaj 3 dni pracowałeś na tym.
Sprasowane. Nie, troszkę mniej. Ale no właśnie.
Miejsca brakuje ci. Co tu zrobić? Musisz przesunąć trochę. O wow, o wow, o wow. Mateo, wszyscy głodni są, wiesz.
No właśnie, przyspieszam.
Nie może być salmonelli, nie może być surowe.
Darek, w razie czego wina są... A, okej.
Dobrze, mów, no.
Wina są w tej lodóweczce małej.
<laughs> A, spoko, spoko.
Jest weekend, w biurze są może 4 osoby na krzyż, a ja przyszłam tutaj, bo po pierwsze jest mniej ludzi, po drugie ostatnio były ciągle te przeziębienia, mówiłam Wam, więc wybraliśmy się dzisiaj, żeby troszkę ogarnąć porządki, pędzle, paczki, wyjść z domu, wiecie, każdy pretekst jest dobry. Także idę teraz umyć właśnie pędzle i nagrałam już parę paczek PR na moje sociale. No hej kochani, wiem, że ostatnio nie przychodzimy tutaj, żeby sobie z Wami pogadać. Było ostatnio Q&A, były jakieś wyrywkowe vlogi, ale powiem Wam, że życie tak się toczy. Dostaliśmy dobre info, jeżeli chodzi o domek. Trzymajcie za nas kciuki, nie chcemy zapeszać, ale mam nadzieję, że się uda już niebawem z domkiem. Szybciej niż dalej. <laughs> Ja mam nałożoną maseczkę nawilżającą, dlatego tak się świecę. Mam też maseczkę na ustach. Jestem już wypielęgnowana, właśnie nagrałam odcinek o pielęgnacji, więc mam nadzieję, że Wam się spodoba. Czy Wy również, czy ktoś z Was również ma taki przewlekły kaszel w nocy, suchy kaszel krtaniowy? Powiem Wam, że jestem już wykończona tym kaszlem. Młoda też odkasłuje, ale już mniej. I bardzo dużo dzieci w przedszkolu tak właśnie kaszle. Także no, z przedszkola przyniesione, niestety. Takie oto newsy. Jutro dzień taty, także szykujemy co nieco dla Darka oraz dla mojego taty. Ale nie mogę Wam jeszcze zdradzić co, bo Darek będzie składał ten film. A i pokażę Wam jeszcze buty, które kupiłam 2 dni temu i powiecie, że są obrzydliwe. Nazywają się Skechers Delights. Nagram osobny odcinek, gdzie mierzę wszystkie buty. To jest wkładka, nazywa się Yoga Foam. Tak jakby mata do jogi. Ja mam swój normalny rozmiar, 41. One są wegańskie, sztuczne. I to są buty ortopedyczne, jak to moje dziewczyny z pracy powiedziały. Przygotujcie się na naprawdę brzydki but.
Brzydki, co? Nic takiego wow. Powiem Wam, że ostatnio strasznie mnie bolą stopy od płaskich butów, od japonek. Strasznie mnie stopy bolą od spodu i po prostu muszę chodzić na podwyższenie. Już w zeszłym roku miałam te problemy, jak byliśmy w Czarnogórze. Wróciłam z takim, tak mnie ciągnęło pod kolanem. To jest takie głupie schorzenie, nazywa się gęsia stopa. I właśnie miałam to od płaskich butów, się okazało. Mi ortopeda mówił, jak mi operował haluksa, żebym nie chodziła w płaskich butach, tylko na podwyższeniu, najlepiej sportowe podeszwy. I w zeszłym roku przerzuciłam się na właśnie sportowe buty i mimo upalnego lata chodziłam tylko w butach sportowych. Właśnie to były Skechersy najczęściej. No i zamówiłam w końcu sandały Skechersa. I są brzydkie. <laughs> I są brzydkie. Założę, pokażę Wam. I pokażę Wam od razu mój pedi i powiecie mi, co sądzicie, bo również <laughs> ma kolor kontrowersyjny. Darek mówi, że przeżywam, że Wy dziewczyny to przeżywacie, sama sobie wybrałaś, a teraz marudzisz. Trochę tak jest. I pani, która mi robiła dzisiaj pedi, właśnie powiedziała, że ciekawe, kiedy się pani znudzi. A ja tak wychodziłam stamtąd i tak myślę, chyba szybko. Nosiłam ostatnio ciągle róż i ten róż był super. Nie wiem sama, czy ten kolor mi się podoba. Czekajcie, już zakładam ten but. Zakładam te buty. I absolutnie je zostawiam, ale naprawdę przypominają mi się moje buty ortopedyczne, które po operacji <laughs> nosiłam. O, rety. W ogóle często mi piszecie, żebym zrobiła update po operacji, ale nie wiem, czy nagrywać po tylu latach update po operacji haluksa, jak się nic nie zmieniło. Zmieniło się to, że już nie chodzę w obcasach i robię to świadomie i właśnie muszę wybierać bardziej zdrowe buty. Już Wam pokazuję moje pedi. I zaprezentuję Wam tutaj, na takim tle, żeby tu było wszystko ładnie widać. No i co sądzicie o tym kolorze? Czy on jest kontrowersyjny, czy on jest zbyt odblaskowy, czy on w ogóle ładnie na stopie wygląda? Tak dziwnie, nie? Dziwnie wygląda ta stopa. W bucie może i pół biedy, ale jak jest noga sama, to tak... Tak sobie powiem Wam. Nie wiem, co sądzicie o tym kolorze. Na początku chciałam ciemniejszy, ale w końcu wzięłam ten neon i sama nie wiem, co o nim sądzę. Może baby niezdecydowane. Na dłoniach mam teraz ten French i będę go zmieniała w przyszłym tygodniu już. Zobaczcie na mój odrost. Robiłam 3 czerwca. Tak, 3 czerwca, czyli w sumie niedawno, 3 tygodnie. Bardzo mi się podoba, bardzo Wam się podoba, ale już zaczęłam zahaczać o wszystko. Są długie te pazury, to są moje. I będę coś nowego robić, ale mam nadal ochotę na ten neon. Gdzieś może jakieś takie, wiecie, te asymetryczne esy, floresy, sama nie wiem, poradźcie mi, co by tu zrobić, zastanawiam się. Przyszedł i małż.
Hello!
Hello, co za głupie miny?
Zaczekam koszulkę, mam dzisiaj taką
No.
tatuażu.
Zdziwiłeś się założeniami na twój temat?
Nie.
Nie? Wiedziałeś, że ludzie tak o tobie myślą?
Myślę, że ludzie tak myślą właśnie, jak myśleli. Więc nic nowego. Ale fajne było pytanko. Nie wiem, czy chcesz na nie... Odpowiem na parę kilka.
Nie, o pieniądzach nie chcę, bo było pytanie o pieniądze, ja nie będę opowiadać o pieniądzach.
Nie chcesz odpowiadać pieniądze?
Nie. Wiem, że chcesz o tym opowiedzieć, ale ja nie.
No ja bym dla mnie powiedział wprost, ale teraz zastanawiam się, czy to jest ludzka ciekawość, żebyśmy odpowiedzieli.
Nie. To jest tylko ciekawość. To jest takie pytanie niby miłe, ale...
Jak coś odpowiemy, to wtedy oni będą wiedzieli, że tak i że nie. Więc, a jak nie odpowiesz, to wtedy... No właśnie.
No właśnie. Nie chcę gadać o pieniądzach, o zarobkach, także nie.
Dobrze. A mówiłaś o dobrej wiadomości?
Tak, powiedziałam o dobrej wiadomości, że już niedługo.
Tak?
No.
Więc będzie vlogowanko.
Będzie vlogowanko.
A musimy jeszcze miniaturkę zrobić. No dobrze. To żegnamy się i widzimy się w kolejnym vlogu.
Love you, bye!
Bye.